Notatka operacyjna numer 47/8C. Kategoria: tajne. Autor: major Teris Kozłowski. Odbiorca: pułkownik Jolchem Nowak. Opis stanu. Zgodnie z zaleceniami dowództwa obiekt został bezpiecznie przetransportowany do strefy Z. Czarny oddział zabezpieczył perymetr i zadbał o to, by nikt nie miał dostępu do rejonu przechowywania. Obiekt wykazuje minimalne aktywności anormalne od czasu transferu. System chłodzenia pracuje w trybie stabilnym, choć odnotowaliśmy niewielkie wahania energii w sekcji zasilania głównego. Zalecamy pilną modernizację infrastruktury energetycznej. Przypominamy o rygorystycznym zakazie kontaktu z czarnym oddziałem oraz strefą przechowywania dla personelu nieuprawnionego. Dodatkowe instrukcje. Codzienne monitorowanie poziomu chłodzenia. W przypadku odcięcia zasilania obowiązkowa ewakuacja do strefy B do 5 minut od momentu wyłączenia. Nieprawidłowe działanie systemu MedBaya może prowadzić do nieodwracalnych konsekwencji. Zatwierdzono przez major Teris Kozłowski.